Wziąć wbijaj.
Cześć! Ze mną jest?
Antoś. Antek to 10, dobra. Gramy, dawaj.
Żeby mnie nie walił.
Ciśniemy. Kopiemy, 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 kopiemy. Ja jestem Ślązak, tak, tak. I kopać węgla będę. Nie no, nie będę.
Nie muruj mnie!
<laughs> Ale ja jestem trolem.
<laughs> Zamurował, kurde. Teraz to rozwalaj, tak, teraz to rozwalaj.
Przed nagrywaniem mówiła, żebym nie zamurowywał. Ale i tak to zrobiłem.
<laughs>
Bo ja jestem trolem.
Ja robię swój pokój.
Nie pozwalam ci.
<laughs> Nie wal mnie.
<laughs> Mam lepszy mieczek, nie podskakuj. A ja mam koronę, bo ja jestem królem Minecrafta.
Nie wal mnie.
Poczekajcie, patrz, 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 patrz. Ja jestem królem Minecrafta. O, zobacz.
A ja mam dwa diamenty.
Zbudowałem tutaj swojego skina, ale to guzio przecież musiało mi wywalić, nie? Musiało się stracić wszystko. Zbudowałem swojego skina, pięknie odwzorowałem. Mam screenshota, ale i tak mi wywaliło na tym serwerze. Coś się zwaliło i
I nie mogłeś wykopać węgla.
nie ma! Nie! I tak, nie mogłem wykopać węgla, ale zanim tutaj jeszcze zaczęła nagrywać. Tak. Ja to mam... Ten tydzień jest jakiś taki dziwny. Ten tydzień mnie nie lubi.
<laughs>
Zdecydowanie. Trollo. Dobra. Dobra, buduj się gdzieś tutaj, czekaj. Tylko pamiętaj, jak zobaczysz, że coś się rusza nad nami, to wiesz, shift. Bo to może...
To jeszcze to wykopię, bo tego nie wykopałeś. Wykopałeś.
Czekaj, bo tutaj trzeba mieć... Bo ja chcę, żeby było równo. Ja bardzo lubię... O Jezu, pies u mnie szczeka. Sorry, sorry, sorry. Ale ja bardzo lubię, jak wszystko jest ładnie równo. Nie cierpię, jak jest kurczę, nie wiadomo jakie co. Typu... A tak na odwał, wiesz, słuchaj, jak to się nazywa? A nie wiem, nie umiem się wysłowić. Co ty tam kopiesz?
Nie wiem. Zakopię cię, muhahaha.
Okej, kop, kop.
Tylko tam wejdź. <laughs>
Wiem, że dziewczyn się nie bije nawet kwiatkiem, ale i tak walnę. Walnę, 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 walnę.
To ja wyjdę.
Nie, nie walnę.
To ja wyjdę.
Nie walnę, nie walnę. Gdzie mięsko? Tu jest mięsko. O, tu jest ten rudy. Wszystko do przepalarki idzie. Trzeba wyciągnąć, bo... Wszystko, co się da przepalić, to tam idź, idź, upiecz coś tam, to, bo to. Trzeba mieć, tak. Mam nadzieję, że tutaj nie znajdą tej bazy.
Jezu, dużo nawet.
Ludzie, bo to...
Nie zaglądać.
A IP podajemy? Magia! Tak stanąłem, to się kobel pojawił.
<laughs> Nie żadna magia.
Magia.
Co ty tutaj zrobiłeś? Jakiś labirynt? Nie, nie wejdę tam.
Gdzie to? To tutaj? To jest taka pułapka na niegrzecznych ludzi.
Nie wejdę tam.
Żeby szybko ich zamurować.
Pułapka na niegrzecznych.
Nie, to tutaj to ja po prostu wykopuję. Kop sufit. Wykop trochę, na 3 kratki ma być sufit, bo... Wiem, że Edzie się będą respić, ale trudno.
O tak.
No nie, będzie jasno.
Bo patrz, bo tak będę sprintować, patrz. I mi się aż zacina.
Co?
O tak.
Lubisz tak podróżować? Lepiej się na 3 kratki skacze. Więcej. W sensie dalej.
Ale patrz, ale patrz. Trochę szybciej.
Zobacz. Zobacz. Patrz, to jest... No zostaw, zostaw! To było okienko.
<laughs> I po okienku.
To było moje okienko, aby
To wykop drugie.
w którym miałem zamiar się zamurować. Było. Już go nie ma. Nie, kilof mi się skończył. Ile ty masz tych diaksów?
3.
3?
No. Węgiel.
To masz tak. Węgiel, tak, tak, tak.
No tak, węgiel.
Miałem go zamiar wykopać, ale mi się...
To nawet nie wiedziałeś, gdzie on jest. Kop.
Nie, wiedziałem! Chyba widziałem tutaj to.
Ale tu kop. Tu. Kop.
Ślązok, Ślązok. Dobra. Muszę się napić, bo... Zostaw mnie w mojej dziurze!
Cześć.
To moja dziura.
Nie wal mnie kilofem.
Bo cię w mózg wbiję cię.
Kurde, muszę sobie zrobić diaksowy miecz. Wyjdę, zobaczysz, wyjdę.
A ja mam podobne. Ja teoretycznie mam podobne obrażenia. 6,25 obrażenia.
No.
Teoretycznie tak jak diamentowy mój wali. Tylko się skończy, szkoda.
Mój też się prawie skończył. A ja sobie Ej, kilof mi się...
Tak? Co?
Patrz, walnęłam, skończył mi się kilof, no i mi się odnowił. Ogarniasz?
Taki, ale z zerem, nie? Z zerem.
No.
No to tak, bo to jest taki, jakiś taki bug.
Magia.
Często się tak robi, nie?
Magia.
To jest taki bug. Poczekaj, Z2.
Dobra. <gasps>
Jestem, jestem, jestem. Co tam masz?
Nic. Wzięłam sobie drewno. <laughs> Widzę cię.
Co ja robię?
Masz patyki.
Mam rozumieć, co jakie mam patyki. Patyki, patyki, patyki. Weź wykop ten sufit, ja już się za podłogę zacznę. Zabiorę się. Bo ja mam to ciemne dębowe drewno, nie? To ładne takie, patrzcie, jakie ono jest ładne, zobacz. O, takie ciemniutkie.
No bo ja wykopałam.
Mi się strasznie podoba takie drewienko. Mamy 52 węgle. Sporo. Weź przepal trochę kobla.
<laughs>
Dobra, mam jeszcze 16, poczekaj, patrz. No stój, stój się, przesuń się, przesuń się, przesuń się.
Co robisz?
Tu będzie ściana piecy. Tu jest kilo. Tu mamy piecyki. Hop, hop, hop.
Daj mi to zbudować.
Ja już tutaj przepalę 57, tak, nie, 54 kobla. Pożyczę troszkę sobie. O, o. Już się przepala. Bo się przyda trochę stone'a, bo ten, no, jak to się nazywa?
Co to?
Bo będziemy murować te brzydkie, że tak powiem.
Wiem.
Ja będę murować, bo ja tutaj jestem od ładności. Chociaż nie, to teoretycznie dziewczyny wszystkie się upiększają tutaj wszystko. A to ja tutaj zaraz upiększam. Co ja dziewczyna jestem? Najwyraźniej tak.
Nie zadawaj pytań, na które nie chcesz znać odpowiedzi.
Ale ja chcę znać.
Czyli by wychodziło, że jesteś dziewczyną.
Dobra. Nie, no nie w komentarzach. Nie, nie w komentarzach. Kto uważa, że jestem dziewczyną, łapka w górę.
Nie, no to by było niezłe.
No. Może być łapka w dół. Co wolisz, łapka w górę czy łapka w dół? Łapka w górę. Kto woli łapka w dół, łapka w górę. A kto woli łapkę w dół, łapka... Jezus Maria. Bee, nie wiem, nie.
<laughs> Ale się strollowałeś.
Co ja mówię?
Strollowałeś się.
Gadam, jakbym się nachlał. <laughs>
Przetop swoje, co masz przetopić.
Ile masz Co przepalasz? Nic. Ale ja przepalam.
Kobel. Kobel przepalam. No kobel.
Dobra, przepaliło mi się już. Co?
Kobel przepalam.
Aha. Nie no, ja sobie tutaj zamurowuję już ten węgiel, bo...
Ej, ej. Jak będziesz miał na przykład ten kilof na jedwabny dotyk, to nie?
No.
No to mi daj na chwilę, dobra? A jak będziesz miał?
Ale co ty chcesz wykopać?
Nic, nic, po prostu daj, dobra? Jak będziesz miał.
Masz jakieś żelazo albo co?
Nie, żelazo nie.
To trzeba poszukać, bo...
Zrobiłeś chodnik dla gwiazd, czy co?
Czekaj. Co?
Zrobiłeś chodnik dla gwiazd.
Nie, nie, podłoga z tego będzie, o z tego zobacz.
Wiem.
Z tego ciemnego drewna będzie podłoga, nie? Bo mi się podoba strasznie to drewno.
Jezu, ale dźwięk.
Jak tylko dodali te nowe drzewa i ten biom, to mi się najbardziej spodobał, to mi się już od razu zmienił gust i już... Diament! Diament! Zobacz! Dropnij diament.
Ile masz?
Wiem, ty masz więcej. <gasps> Jezus, sorry.
LOL!
Mam zbroję, nie dziw się. Masz diaksa.
Co?
No nie łapiesz diaksa, no kobieto, no.
Czy kobiet...
Jakby było czyszczenie itemów z ziemi, to by...
Tak, ej, tak powiedziałeś. Czy kobieto?
Co? Tak? Aha.
Powiedziałeś kobieto.
Mam zatkany nos i mi się dziwnie mówi i w ogóle jakiś jestem jakby chory. Nie wiem, czy sufitu nie zrobić na 4, słuchaj. Bo wtedy mógłbym zrobić żyrandole, opatrz, takie coś. Mógłbym zrobić wtedy takie coś. Chociaż?
No to może ty mi daj drewno, a ja sobie pokopię dół. Dobra?
Tak, ja zrobię ładnie. Dobra, ja zrobię takie ładne żyrandole, a ty będziesz tutaj... Takie jakby żyrandole, nie żyrandole, nieważne, takie coś. Takie dziury w suficie.
No to nie mogę wykopać. Daj drewno, daj drewno.
Dziury będą te. Masz, zrób podłogę. Tylko nie wszystko przerób i nie ten, bo to jest drewno. Bo nie wiem, czy chce mi się cofać aż tam, nie?
No kop, kop, kop.
Ja, jakby to ja mam, zobacz, tą sadzonkę, nie?
Poczekaj.
To jest to trochę jaśniejsze drzewo świerkową, nie? Sadzonkę. Czy nie pamiętam. Świerkową czy jak ona jest?
Dobra.
No tak, świerkowa. O, dobra, mogę już mogę nam tutaj na ten. Już mogę poprawić. Wszystko ładnie będzie. To wykopać trzeba. O to tu.
A tylko kolejny kilof się skończy.
Teraz będą świnki morskie mi hałasować, nie? Pięknie. <clears throat> Mam zamiar, żeby tu było ciemno.
Kolejny kilof. I kolejny kilof.
A! No nie, zaraz nas zdemaskuję. A nie, jeszcze nie zdemaskuję, bo... O! Ten dostałem. Flint. Krzemień dostałem. Co to? Ogłoszenie. Gracz SKFT zakupił rangę VIP.
Kopię
Więcej informacji na stronie minecraft.pl.
VIP.
Serio? Co? Kogo to obchodzi, że on ma VIPa?
No właśnie na każdym serwerze tak piszą, że ten kupił VIP.
Właśnie nie na każdym.
No ale na większość. Co ty tu?
A wiesz, co to jest za moje życiowe zadanie tutaj na tym serwerze? No, zgadnij.
Co? Co mówisz?
No weź. No zgadnij, jakie jest tutaj moje największe, ten, no nie marzenie,
Dobra, muszę kończyć.
no nie, no nie, dobra.
Dobra, to cześć widzowie, komentujcie, subskrybujcie się, żegnam, cześć. Pożegnaj się, Antek.
No bye, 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 bye.
Cześć.